Jeszcze błąka, czy...
Dobra, ja się sk- ja się skitram.
We're in the safe zone. Get ready for incoming.
Oj, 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 yy, siedemdziesiąt jeden.
M R.
Tak, na dachu są z nami. Poklejcie jeden.
Powalono jednego.
Powalono drugiego.
Powalono drugie, trzeciego.
Dawajcie, wjeżdżamy.
Jeden dostał granatem.
O Jezu, ale się odbiło, kurwa.
Tu był jeden, tu gdzie jest ten błęk.
Jest tu, czołga się.
A, był.
Jeden dead.
Potwierdzone.
Zagrożenie trzy, czyli gdzie, gdzieś koło mnie jest.
Tu są. Poklejcie bardzo mocno.
Powalono.
Snajper, snajper.
Tu jest czysto.
Eliminacja.
Podnoszą się, podnoszą się, podnoszą się właśnie w tym momencie.
Fuck, spadłem z dachu. Super.
Powalono.
Nice.
Potwierdzone.
Wyeliminowałem go.
Powalono.
Powalono.
Dobra, dwóch tam wyeliminowałem, jeden został tylko.
No nie gadaj, to że ty zginąłeś.
Potwierdzono. Ostatni to na dachu, tam gdzie Paweł zginął.
Ostatni czarny skin.
Wchodzę.
Dobrze tam wszedłem, bo by się kurwa podnosili za każdym razem.
Nice.
Jezu, ja spadłem z tego dachu.
Paweł?
I to nie byli oni. To nie byli oni.